Dzień dobry. Dostałam wczoraj projekt tatuażu do akceptacji i zatwierdziłam go, więc możemy działać.
Ale to dla pani?
No a dla kogo?
Ale taki normalny tatuaż permanentny? Może jakąś hennę by pani wolała?
Proszę pana.
O, pani Irena! Widziałam, że zatwierdziła pani projekt. Jeśli jest pani gotowa, zapraszam do sali po prawej.
Dzień dobry, kochana. Gotowa, gotowa. Już się nie mogę doczekać efektu.
Widziała pani? Do czego to dochodzi?
Tak, świat to coraz dziwniejszy się robi. Ludziom na starość odbija.
No. A pani do kogo dzisiaj?
A, wszystko jedno, to tylko ten czwarty kolczyk w brwi chciałam zrobić.
Nie ma sprawy. Zaraz kogoś zawołam. Niech pani na razie usiądzie w poczekalni.
Mam nadzieję, że przekonam mamę, żeby poszła z Tośką i Remigiuszem na ten basen.
No, ale przecież my mamy jutro masę czasu. Moglibyśmy pójść razem.
Karol, ja też chcę mieć czasem wolny. Inne babcie jakoś siedzą z wnukami i nie narzekają. Tylko moja matka jest jakaś dziwaczna.
Słuchaj, dobrze znasz moje zdanie. Wiesz też, że nie będę się wtrącał w wasze relacje, ale według mnie powinnaś nieco wyluzować. Każdy żyje tak, jak chce. Ona, ty, ja. Tośka, otwórz drzwi.
O, cześć babciu.
No cześć. Masz tutaj, Tosiu, siatkę. Kupiłam nam coś na deser. No trzymaj, zanieś do kuchni.
A co ty, mamo, znowu nakupiłaś?
Oj, znowu, znowu. No, wy serwujecie obiad, to ja kupiłam deser. Zresztą jest okazja do celebrowania. Zaraz wam wszystko opowiem.
Niech mama siada. Zaraz nakładamy obiad.
A gdzie Remek? Nie zje z nami?
Remek to się zaszył w pokoju i czyta. Na pewno do wieczora nie wyjdzie.
Ech, tylko te książki i książki. No dobrze, może po obiedzie do niego zajrzę. Siadajmy. Super ten kotlet.
Dzięki, mamo, według twojego przepisu.
Naprawdę? Ja już tak dawno nie gotowałam, że zapomniałam, jak moja kuchnia smakuje.
No tak, jak się w knajpach wiecznie stołujesz.
A co jest złego w pójściu do restauracji? Też moglibyśmy Częściej się wybrać.
Włóczenie się po barach to jest dobry pomysł na spędzenie czasu. Masz rację, ale dla młodzieży, a nie dojrzałych ludzi. Chociaż ty pewnie tego nie rozumiesz, ale za 10 lat, jak będziesz w moim wieku, to może do ciebie dotrze.
W ogóle nie da się z wami siedzieć.
I widzisz, przez ciebie nawet obiadów w spokoju nie możemy zjeść.
Dzieci, nie kłóćcie się. Już naprawdę nie warto.
Pójdę do Tośki.
Przepraszam za nią. Nie wiem, co ją ostatnio ugryzło.
Nie masz za co przepraszać, Karolu. Wiesz, ja tylko żałuję, że Magda stała się taka sztywna. Rozumiem, że chce żyć tradycyjnie, ale po co tak krytykować sposób, w jaki żyją inni?
No wiem. A ja tam lubię tą twoją otwartość na młodych, na nowości, w ogóle na życie.
To podejdź tutaj, coś ci pokażę, stań za mną.
Ojej!
Jak ci się podoba?
No wiesz, wzór nie jest w moim stylu. Ja bym sobie nie wytatuował róży, ale uważam, że super, że zrobiłaś.
Bardzo się z niego cieszę. Tylko najgorzej, że na razie póki się nie zagoi, nie mogę chodzić na aquafitness.
A co to ma być? Mamo, czy ty sobie zrobiłaś tatuaż? Już do reszty zwariowałaś. Ile ty masz lat?
O.
Udział wzięli
Irena, Anna Zbiczak,
Magda, Elżbieta Krzymowska,
Karol, Edward Kurowski,
Tośka, Aleksandra Szewczyk,
Tatuatorka Martyna Nowak,
Ekspedient Ela,
Klientka Marianna Kowalik.
Zrealizowane dzięki wsparciu Miasta Lublin, Europejska Stolica Młodzieży 2023.